Wspaniałe miejsce, proszę Państwa, do posiedzenia. Troszkę mniej dogodne również do wykorzystania przy większych grupach, ale zobaczcie, co jest dalej. Tutaj jak kaczka pokazuje, niestety ją spłoszyłem, nie widziałem jej nadchodząc. Też można sobie siedzieć na tych konarach, szczególnie młodzież. Latem głównie, no nie, patrzcie, tutaj jest od razu chlapanko. Siedzieć sobie i moczyć palce u nóg w wodzie. Podobnie jak tutaj. No ja oczywiście nie będę próbował tego, ale młodzież na pewno doceni. No, dla szczurów lądowych kolejny konar jest tutaj. Dla szczurów lądowych kolejne miejsce tutaj. Czymanowo.